Albo ty, albo ja. Poszedł na dworzec PKS zobaczyć, która godzina. Wałęsał się tak już od południa po ulicach podwarszawskiego miasteczka i nawet nie zauważył, że zrobiło się ciemno. Nie miał w kieszeni ani złotówki. Był głodny. Gdy mijał budkę z frytkami, starał się nie wdychać miłego zapachu przypalonego oleju, bo ssanie w żołądku nasilało się. Coraz dotkliwiej odczuwał zimno. Padał przemieszany z deszczem śnieg. Marcowy wiatr raz po raz smagał go w twarz strugami mokrej ciapy. Nieuprzątnięte z chodników błoto dawno już przemoczyło adidasy. Dochodziła 8:00. Za godzinę przyjedzie autobusem z Warszawy mama, która pracuje w stołecznym markecie. Może przywiezie coś do jedzenia. Zazwyczaj są to produkty lekko przeterminowane, ale za to kosztują taniej. Postanowił poczekać pod przystankową wiatą. Przynajmniej nie będzie mu się lało za kołnierz. Skulił się na ławce, przymknął oczy. Niedługo napije się w domu gorącej herbaty, może uda się obejrzeć coś w telewizji. Nie mają kablówki, ale nawet na dostępnych kanałach znalazłby ciekawy film. Rozmarzył się. Fajnie jest usiąść z bratem Maćkiem i mamą na wersalce w dużym pokoju i podgryzając paluszki patrzeć w ekran. Niech sobie wtedy za oknem pada. Można też zdrzemnąć się pod kocem. Ale za chwilę poderwała go niepokojąca myśl. A jeśli ojciec jest już w domu? A tam Maciek sam. Co ja robię? Przecież obiecałem mamie, że będę się nim opiekował. I Oskar Janicki, nazwiska zostały zmienione, zerwał się z ławki, pospiesznie opuścił dworzec PKS. Nie zważając na szarpiący nim wiatr, pobiegł w stronę osiedlowych bloków. Maciek, jego brat bliźniak, ale zdecydowanie chudszy, drobniejszy, bał się ojca jeszcze bardziej niż Oskar. Maciek rzeczywiście był w domu sam, gdy usłyszał znajome ciężkie kroki ojca na klatce schodowej. Bełkotliwe kurwa, wykrzykiwane z powodu trudności w trafieniu kluczem do zamka zdradzało, że ojciec znów jest pijany. 19-letni chłopak skulił się, jakby już na jego plecy spadła pięść Henryka Janickiego. Tak znieruchomiały tkwił na krześle, ze wzrokiem wbitym w oszklone drzwi. Jeszcze miał nadzieję, że ojciec za moment w zamroczeniu alkoholowym padnie na łóżko w dużym pokoju. Wtedy w spokoju doczekałby powrotu do domu matki i brata. Ale cud się nie zdarzył. 2 dni później Maciek zeznał przed prokuratorem, ojciec ledwo przekroczył próg, zaczął rozrabiać. Zgasiłem światło, udając, że już się położyłem spać, ale mimo to wtargnął do pokoju. Jak zwykle najpierw obrzucił mnie strasznymi wyzwiskami, których nie mogę powtórzyć, bo ja nie używam takich słów. Potem wrzeszczał, że mam mu oddać komputer, bo wszystko, co jest w tym mieszkaniu, należy do niego. Tylko czekał, abym zaprzeczył, przecież komputer kupiła nam mama. Ale ja się nie odzywałem. Zaniosłem cały sprzęt do przedpokoju. Wtedy zażądał, bym oddał stary zegarek, który kilka lat temu dostałem od babci na urodziny. No to zdjąłem go z ręki, mówiąc: uspokój się, tato. Obaj 19-letni synowie zawsze tak się zwracali do awanturującego się ojca, tato. On natomiast chyba już nie pamiętał ich imion. Jeśli chciał im coś powiedzieć, mówił ty chuju.
Tak było i tego sobotniego wieczoru. Henryk Janicki wyraźnie szukał zaczepki. Nie mogąc doczekać się, aby syn dał mu jakikolwiek pretekst do awantury, z hałasem otworzył drzwi do pokoiku i uderzył Maćka. Wtedy zdarzyło się coś, co do tej pory było nie do pomyślenia. Po kilku ciosach syn oddał ojcu. Pierwszy raz w życiu. Maciek tak potem opowiadał o tym na sali sądowej. Zaczęliśmy się szarpać. Najpierw pod drzwiami mojego pokoju, potem na korytarzu. W pewnej chwili ojciec przewrócił się, ja usiadłem na nim. Bił mnie po twarzy, to mu oddawałem. Gdy poleciała mu krew z nosa, powiedział: teraz masz przejebane, już nie żyjesz. Chłopiec prosił ojca, aby się uspokoił. Trząsł się ze strachu. Do przyjścia matki z pracy brakowało jeszcze co najmniej godziny. W pewnej chwili, gdy Henryk Janicki usiłował złapać nogę stołka, aby uderzyć nim syna, ten błyskawicznie się podniósł i uciekł do sąsiadki. Ojciec wybiegł za nim z przekleństwami. Ale ja byłem szybszy, opowiadał w sądzie Maciek. Po chwili znalazłem się w tamtym bezpiecznym mieszkaniu za zamkniętymi na klucz drzwiami. Do domu wróciłem dopiero wówczas, gdy upewniłem się, że przyszła mama. W pustym mieszkaniu pijany Janicki szalał, demolując pokój syna. Rozbił biurko, tapczan, roztrzaskał komputer. Uspokoił się dopiero, gdy opadł z sił po stłuczeniu wszystkiego, co było w zasięgu jego rąk. Beata Janicka weszła do zdewastowanego mieszkania kilka minut przed Oskarem. Gdy chłopak stanął w drzwiach, awanturnik właśnie zamierzał się pufą, gumową kulą na sznurze, którą zawsze nosił przy sobie, na żonę. Tego Oskarowi było już za wiele. Uderzył tyrana w twarz. Podobnie jak Maciek, pierwszy raz w życiu podniósł rękę na ojca. Kurwa, teraz masz przejebane, już nie żyjesz. Pójdziesz do kryminału, a tam mam kumpli i zrobią z ciebie cwela, wykrzykiwał Janicki. Kobieta zadzwoniła po policję. Funkcjonariusze, którzy stawili się bez zbytniej zwłoki, zdecydowali o zabraniu pijanego awanturnika do izby wytrzeźwień. Nim go wyprowadzili, Janicka dostała do podpisania tak zwaną niebieską kartę. Policjant powiedział jej, że zostanie uruchomiona procedura ochraniania rodziny przed przemocą domową. Od tej chwili, pouczył, funkcjonariusz wezwany na interwencję ma obowiązek wypełnić stosowny formularz karty, która trafi do dzielnicowego. Ten z kolei jest zobowiązany do założenia teczki zagadnieniowej dla gromadzenia dokumentacji z interwencji. Co najmniej raz w miesiącu dzielnicowy zapuka pod ten adres i sprawdzi, jak zachowuje się pani mąż. Henryk Janicki zareagował na to szyderstwami. Gdy go wyprowadzali, spojrzał na Oskara i pokazując gest podrzynania gardła powiedział: albo ty, albo ja. Zagroził też Maćkowi, zapowiadając, że w najbliższy poniedziałek dostanie kosą w drodze do szkoły. Dla podkreślenia, że nie są to słowa rzucane na wiatr, klepnął się po kieszeni, w której jak zwykle trzymał składany nóż typu motylek.
Całą noc z soboty na niedzielę nie spałem. Czekałem na niego, wyjaśniał w prokuraturze zatrzymany Oskar Janicki. I dokładnie opowiedział, co czuł, o czym myślał po wyprowadzeniu ojca przez policjantów. Stanęło mu przed oczami życie jego, brata i matki. Dokąd tylko sięgał pamięcią, budził się i usypiał w strachu. Bał się razów pijanego ojca, zwłaszcza tej ciężkiej kuli gumowej, która rozhuśtana uderzała na oślep. Nieraz z bratem tak nią obrywali, że na WF-ie, wstydząc się granatowych siniaków, musieli udawać chorych. Od 4 lat ojciec nie pracował, ale i wcześniej, gdy jego alkoholizm nie był jeszcze tak widoczny i znajdował dorywcze zatrudnienie, nie dawał pieniędzy na dom. Z pensji matki, niecałe 800 złotych, ledwo starczało im na jedzenie. Ja nigdy nie miałem ani ambicji, ani marzeń, powiedział Oskar prokuratorowi. Rano, przed pójściem do szkoły, myślałem tylko o tym, aby zejść ojcu z drogi i bezpiecznie dotrzeć z bratem na ulicę. Był też inny strach, aby nie dowiedzieli się o tym wszystkim w szkole. Na nauczycieli miał sposób. Pilnie odrabiał lekcje. Jeżeli nie było spokoju w domu, szedł z zeszytami do poczekalni na dworcu PKS. Bufetowa znała go z widzenia, czasem postawiła przed nim darmowy kubek z gorącą herbatą, a nieraz i talerz fasolki po bretońsku, wyskrobanej z dna garnka. Gorzej układało się z kolegami z klasy. Oskar celowo stronił od nich, nawet za cenę nazwania go Sobkiem. Uważał, że nie może postępować inaczej. Gdyby się z kimś zaprzyjaźnił, odwiedzał go w domu, musiałby z czasem tego kogoś zaprosić do siebie. A ojciec zapowiedział, że jeśli zobaczy kiedykolwiek obcego w mieszkaniu, a zwłaszcza w pokoju chłopców, wykopie intruza jak psa. Z tych samych powodów Oskar nie mógł mieć dziewczyny. Zrozumiał to, gdy 17-letni pierwszy raz w życiu zakochał się w koleżance z równoległej klasy, Zuzie. Kiedyś przyszła pod jego blok, bo godzinę wcześniej o coś się dąsała i teraz chciała go przeprosić. Oskar zobaczył ją przez okno, wybiegł uradowany na podwórko. Serce biło mu tak radośnie. W chwili, gdy nachylał się nad Zuzią, aby mogła go na zgodę pocałować w policzek, kątem oka zobaczył pętelkującego na chodniku, jak zwykle pijanego ojca. Brudny, w ubłoconej marynarce, z niezapiętym rozporkiem wracał do domu po trzydniowym piciu w melinach. Bełkotał przekleństwa, a na widok wychodzącej z klatki sąsiadki, która często dawała schronienie Maćkowi, splunął. Na twarzy dziewczyny pojawił się grymas obrzydzenia. Co za bydle, powiedziała, takiego ojca mieć to tylko się zabić. Oskar nie podtrzymał tematu, ale już nie chciał iść na spacer. Wytłumaczył się bólem głowy i wrócił do domu. Z Zuzią zerwał, choć ona długo broniła się przed nieoczekiwanym końcem ich znajomości. Co było przyczyną ich rozstania, dowiedziała się 2 lata później, gdy zeznawała jako świadek na procesie Oskara.
Najbardziej bał się o matkę i brata. Czuł się za nich odpowiedzialny. I zawsze ich osłaniał, gdy tyran puszczał w ruch swą gumową kulę. Sam przywykł do razów. Po raz pierwszy został skopany przez ojca, gdy miał 5 lat, bo bronił matki po uderzeniu jej krzesłem. Zakrwawiona upadła na podłogę, a on, płacząc, rzucił się z piąstkami na tatusia oprawcę. Janicka była samą dobrocią. Zacharowywała się w warszawskim markecie za nędzną zapłatę, nie wiedziała, co to urlop, bo wtedy szła do robót polowych. Kochała synów, wystawiała się na razy pijanego męża, aby ich osłonić, ale nie potrafiła walczyć z przeciwnościami losu. Z pokorą zgodziła się na los bitej żony i jedyne, na co nie chciała pozwolić, to aby rodzinny dramat wyszedł poza mury ich M3. Nie udało się utrzymać tej tajemnicy przed najbliższymi sąsiadami, bo wyrzucona przez męża z mieszkania wielokrotnie spała z synami na klatce schodowej. Ale już dzielnicowy o niczym nie wiedział. Albo, co bardziej prawdopodobne, mógł udawać, że niczego nie widzi. Gdy chłopcy dorośli, kilkakrotnie namawiali matkę, aby się rozwiodła, poszukała pomocy w jakiejś organizacji, która wspiera rodziny maltretowane przez alkoholików. Janicka nawet nie chciała o tym słyszeć. Doniesiemy, kiedy trzeba, a potem on się będzie mścił, jeszcze swoich kumpli naśle. Kto nas wtedy obroni? Tymczasem ojciec stawał się coraz bardziej wyrafinowany w swym okrucieństwie. Wyraźną przyjemność sprawiało mu ogłaszanie różnych zakazów, którym pozostali domownicy musieli się podporządkować. W przeciwnym razie była awantura na całego z wyzwiskami i biciem. W wymyślaniu szykan Janicki przejawiał wiele pomysłowości. Na przykład nie dość, że nie wolno było synom przyprowadzać do domu kolegów, to musieli jak trusie siedzieć w swoich pokojach, gdy on był w domu. Nie pozwalał im wtedy korzystać z łazienki i zaglądać do kuchni. Telewizor, który stał w stołowym, choć kupiła go na raty Janicka, pozostawał do wyłącznej dyspozycji pana domu, który okupował duży pokój. Gdy czasem któryś z bliźniaków zatrzymał się na chwilę w przedpokoju, żeby zerknąć na ekran, ojciec często zostawiał drzwi otwarte, aby obserwować, co się dzieje w mieszkaniu, natychmiast dostawał w głowę czymś, co akurat Janicki miał pod ręką. Często była to żeliwna popielniczka. Zabronił synom korzystania z komputera, a gdy zorientował się, że włączają go, gdy są sami w mieszkaniu, przed wyjściem notował stan licznika prądu, poprzecinał kable, zgniótł obudowę z procesorem i wyniósł ten szmelc do piwnicy. Sycił się strachem w oczach swych dzieci. Od wielu lat sprawiało mu to przyjemność. Byli jeszcze mali, gdy z byle powodu brał do ręki siekierę, zapowiadając, że poodcina łby. Groził nożem, gdy któryś z chłopców odezwał się niepytany. Mówił im, jesteście chwastami, które trzeba wyrwać. Chyba nigdy nie zawołał ich po imieniu. Zawsze używał ordynarnych, rynsztokowych słów. Najłagodniejszym było ty bękarcie.
W czasie bezsennej nocy marcowego przedwiośnia Oskar doszedł do wniosku, że nikt poza nim nie jest w stanie uporać się z problemem ojca tyrana. Matka wprawdzie odważyła się zawiadomić policję, ale po wyprowadzeniu pijaka przez funkcjonariuszy dostała spazmów. Była przekonana, że gdy mąż wróci z izby wytrzeźwień, z wściekłości pobije ich tak, że nie podniosą się z podłogi. Chłopiec uświadomił sobie, że na dalszą rodzinę, która by skutecznie przemówiła ojcu do rozumu, też nie może liczyć. Ciotka Wanda zawsze broniła swego ukochanego brata, nie przyjmowała do wiadomości nawet najbardziej oczywistych faktów, natomiast babcia Zosia, ta od strony ojca, uznawała małżeństwo za związek nierozerwalny, w którym rządzi mąż, jakikolwiek by był. Nad ranem Oskar doszedł do wniosku, że jest tylko jeden ratunek dla jego najbliższych. On musi się poświęcić. Zmarnuje sobie życie, ale usunie ojca raz na zawsze. Cicho, aby nie budzić śpiących, poszedł do kuchni, wyciągnął z szuflady długi nóż, schował go w swoim pokoju pod poduszką, a potem usiadł naprzeciw coraz bardziej jaśniejącego okna i czekał, aż w zamku wejściowych drzwi zazgrzyta ojca klucz. Ciało ciążyło mu, jakby było z ołowiu. Tak siedział do godziny 9:00. Nie był w stanie czegokolwiek przełknąć, choć matka wołała go na śniadanie. Ojciec się nie zjawił, za to niespodziewaną wizytę złożyły im ciotka Wanda i babcia Zosia. Były na mszy w kościele, gdzie modliły się o spokój w tej rodzinie. Wieczorem z izby wytrzeźwień dzwonił do nich Henryk, skarżył się, co go spotkało od najbliższych. Synowie podnieśli na ojca rękę, pobili go. I za co? Bo sprzeciwił się oglądaniu w internecie pornograficznych filmów. I jak na to zareagowała matka Świntuchów? Sprowadziła do domu policję. Oburzone kobiety płakały, krzyczały. Babcia zapowiedziała, że jej noga nigdy już nie przekroczy progu tego mieszkania, skoro doczekała się wnuków zwyrodnialców, którzy nawet nie potrafią przyznać się do winy, tylko jakby nigdy nic siedzą sobie w swoim pokoju. Była to wyraźna aluzja do Oskara, bowiem choć słyszał przez cienkie drzwi każde słowo gości, nie wyszedł, nie przywitał się i nie przeprosił za wczorajszą awanturę. Po godzinie obie kobiety opuściły mieszkanie, nadal przekonane, że Henrykowi Janickiemu stała się wielka krzywda. Oskar wychodził ze swego pokoju tylko do łazienki. Ojca nadal nie było. Panowała kojąca nerwy cisza. Janicka przestała wreszcie płakać, pozwoliła sobie nawet na odprężającą kąpiel. Właśnie leżała w wannie, gdy usłyszała trzaśnięcie wejściowych drzwi. Z hałasem i wyzwiskami wrócił jej mąż. Nawet się nie rozebrał, chciał bić Oskara. Jego wściekłość spotęgowała się, gdy zobaczył, że drzwi do pokoju syna są zabarykadowane. Stłukł szybę w drzwiach i to ostatecznie spowodowało, że Oskar wyskoczył ze swej kryjówki z nożem w ręku.
Zaczęli się szarpać. Maciek odciągał brata za kaptur bluzy. Henryk Janicki usiłował wyrwać nóż i skierować jego ostrze w stronę syna. Powtarzał przy tym jak mantrę: ja cię chuju zabiję, już nie żyjesz. Ale po chwili to on osunął się na podłogę, krwawiąc. Na krzyk Maćka wybiegła z łazienki matka chłopców. W tym momencie Oskar uderzeniem w szyję przeciął ojcu tętnicę. Śmierć przyszła bardzo szybko. Boże, wybacz mi. Westchnął już po wszystkim Oskar. Mama płakała, zeznał kilka godzin później w czasie przesłuchania. Powiedziała, że zmarnowałem sobie życie. Gdy ojciec przestał się ruszać, poprosiłem, aby zadzwoniła na policję. Ja nie miałem wyboru. Musiałem to zrobić, bo nie darowałbym sobie, gdyby on zabił brata albo mamę. Żałuję. Popełniłem śmiertelny grzech, ale zrobiłbym to jeszcze raz. W aktach ze śledztwa pod tym wyjaśnieniem widnieje uwaga policjanta: podejrzany jest w stanie szoku. Przesłuchanie utrudnione. Z aresztu śledczego wyciągnęła Oskara Fundacja Pomoc Kobietom i Dzieciom, która wpłaciła za oskarżonego 4000 zł kaucji. Do chwili zapadnięcia wyroku szczegółową obserwacją chłopca zajął się doświadczony kurator sądowy. Później w opinii dla sądu napisze, że jest bardzo silnie związany z matką, a wobec brata niezmiernie opiekuńczy, zrównoważony, krytyczny wobec swego postępowania, nie przejawia cech zdemoralizowania. Oskarżonego poddano też kilkumiesięcznemu diagnozowaniu psychiatrycznemu. Zdania biegłych były podzielone. Jedni lekarze specjaliści stwierdzili, że gdy Oskar Janicki zadawał ciosy, był pod wpływem silnych emocji, które wymknęły się spod kontroli intelektu. Do takiego stanu doprowadził głęboki stres, kumulujący się przez kilka ostatnich lat. Niektórzy na stres reagują ucieczką, a inni atakują. W tym przypadku atak był formą obrony. W opinii psychologów ostatecznym impulsem dla oskarżonego stała się sytuacja, gdy w sobotni wieczór ojciec przystawił Maciejowi nóż do szyi. Właśnie wtedy Oskar doszedł do przekonania, że następnym razem może nie zdążyć. A brata bliźniaka, który od urodzenia był fizycznie słabszy, kochał nad życie. Natomiast w chwili popełnienia czynu zdolność rozpoznania znaczenia czynu i pokierowania swoim zachowaniem była u oskarżonego zniesiona. Nie stwierdzono u młodego mężczyzny zaburzeń osobowości ani skłonności do kłamstwa, konfabulacji. Oskar Janicki rozumował jak zaszczute zwierzę, uznał, że atak jest najlepszą obroną. Obecnie próbuje wypierać swoje emocje, ale widoczna jest u niego reakcja emocjonalna. Napisano w opinii. Inni biegli uznali, że oskarżony zamordował z premedytacją, bowiem sposobił się do tego całą noc. Jego działanie było zaplanowane w każdym ruchu i nie ma mowy o morderstwie w afekcie.
Przyszedł dzień procesu. Rodzice Henryka Janickiego odmówili składania zeznań i zaraz wyszli. Ciotka Wanda głośno komentowała każde wypowiedziane pod przysięgą słowo obu bratanków i szwagierki. Była w tym tak agresywna, że za którymś razem sędzia zagroził nałożeniem kary za zakłócanie spokoju. Zeznania o traktowaniu najbliższej rodziny przez Henryka Janickiego, jego siostry i teściowej okazały się zupełnie odmienne. Brat pił, przyznała pani Wanda, ale na wesoło, nie tak jak tu zostało powiedziane. Po kilku głębszych był jak do rany przyłóż. Opowiadał kawały, rzucał pieniędzmi. To, co zeznaje na sali jego żona, jest oszczerstwem. Gdybym nie znała ofiary, pomyślałabym, że od ciosów nożem zginął nie człowiek, ale bydlak, którego nie warto żałować, a Henio przecież kochał swoje dzieci, jeżeli był dla nich czasem surowy, wymyślał różne zakazy, to z ojcowskiej troski chciał, aby chłopcy wyrośli na porządnych ludzi. Po namyśle świadek zauważyła ostrożnie, że możliwe, iż jej świętej pamięci brat czasem podniósł w domu głos. Od kilku lat był podenerwowany, bo nie mógł znaleźć pracy, a jego najbliżsi, żona i dzieci, nie potrafili zrozumieć, co tak odpowiedzialny za rodzinę człowiek czuje, gdy nie przynosi do domu pensji. I jeśli nawet okresowo żył na koszt żony, czy był to wystarczający powód, aby syn go zabił z takim okrucieństwem? Nie chcę mieć z tą rodziną nic wspólnego, oświadczyła. W zeznaniach Wandy Janickiej najbardziej niekorzystne dla oskarżonego było to, że zarówno w czasie śledztwa, jak i procesu twierdziła, że jej bratanek, Oskar, od dawna planował zabójstwo ojca. Miał się kiedyś z tymi planami przed nią zdradzić. Ta poważna insynuacja na szczęście dla Oskara okazała się niewiarygodna w czasie przeprowadzonej przez sąd konfrontacji. Teściowa Henryka Janickiego miała do ujawnienia wiele faktów z małżeństwa jej córki. Od dnia ślubu pomagała jej finansowo i w wychowywaniu bliźniaków. W przerywanym płaczem wyznaniu opowiedziała, jak zięć zmieniał się w potwora po powrocie z kontraktu w ówczesnym Związku Radzieckim. Od młodości skłonny do picia wódki, za wschodnią granicą rozpił się na całego. To alkoholizm Henryka Janickiego był przyczyną tragedii. Po powrocie do Polski w żadnej już pracy nie mógł zagrzać miejsca. Skumplował się z takimi jak on, godzinami wystającymi w bramie kamienicy, gdzie była jedna ze znanych mu melin. Wykradał żonie z portmonetki pieniądze, a gdy ich nie znalazł, z wściekłości brał się do bicia. Wódka, twierdziła babcia Oskara, pozbawiła zięcia uczuć do własnych dzieci. Bliźniaków traktował jako przeszkodę w wyciągnięciu od żony pieniędzy na flaszkę. Każdy zakup dla chłopców, jedzenia, ubrań czy szkolnych podręczników traktował, jakby go ograbiono. Z czasem złość przekształciła się w obsesyjną nienawiść. Henryk Janicki wierzył i często wykrzykiwał to w złości, że gdyby synów nie było, żona pracowałaby tylko na niego, bez słowa protestu, bo on już miał sposoby, aby zamknąć jej usta. Ja też się go bałam, proszę wysokiego sądu, zeznała staruszka. Dlatego pożyczałam córce pieniądze, choć widziałam przez okno, że ten pijak stoi na ulicy pod moim domem i zaraz wszystko zabierze Beacie, a ona ze strachu i wstydu nawet nie piśnie.
Świadek opowiedziała, że zięć nieraz ciągnął żonę za włosy po ulicy, wykrzykiwał, że jest kurwą, postawi wódkę swoim kumplom, to ją zgwałcą w krzakach, gdy nocą będzie wracała z pracy. Serce mi się kroiło, gdy chłopcy, którzy od małego spędzali u mnie wakacje, prosili na klęczkach przed początkiem roku szkolnego, aby nie zawozić ich do domu, bo tam jest ojciec. Najbardziej drżał ze strachu Maciek. Gdy wyjmowałam z kredensu talerze, wchodził pod stół i kulił głowę w ramionach. Jego ojciec miał zwyczaj rzucania w bliźniaków talerzem gorącej zupy, jeśli któryś odezwał się w kuchni albo, nie daj Boże, zapłakał. Proszę o litość dla tego chłopca, poprosiła na koniec babcia Oskara. Przeczytałam w gazecie, że grozi mu do 10 lat więzienia. Nie zmarnujcie mu życia. To dziecko los już pokarał. Wiele dobrego powiedziała o Oskarze jego wychowawczyni ze szkoły. Mimo braku w domu warunków do nauki, życia w ciągłym strachu, potrafił zdobywać dobre stopnie. Wzorowe cenzurki były okupione rezygnacją ucznia z jakichkolwiek kontaktów koleżeńskich, bo tego żądał złośliwy, bezwzględny ojciec. Chłopiec nosił w sobie ponurą tajemnicę, która go przygniatała. Nie szukał pomocy u dorosłych, bo wiedział, że wyciągnięciem dramatu na światło dzienne zrobiłby wielką przykrość matce, bojącej się złych języków plotkarek. Poza tym Oskar nie wierzył, że ktokolwiek może ukrócić bezkarność ojca. Dramatycznie zabrzmiało jego wyznanie w czasie procesu, że nigdy nie miał marzeń. Nauczycielka przeprosiła oskarżonego w imieniu całego grona pedagogów. Teraz wszyscy w szkole wyrzucają sobie, że nikt z nich nie zainteresował się, dlaczego skądinąd koleżeński uczeń chętnie pomagający innym jest taki samotny. Rozprawie przysłuchiwał się przedstawiciel Rzecznika Praw Obywatelskich. Prokurator zażądał dla Oskara 3 lat więzienia. Wyjaśnił, że obniżenie wymiaru kary do dolnej granicy przewidzianej kodeksem jest wynikiem wzięcia pod uwagę szczególnych okoliczności popełnienia morderstwa. Adwokat przedstawił oskarżonego jako ofiarę przemocy domowej i z tego powodu wystąpił o uniewinnienie. Obecna na procesie w charakterze obserwatora przedstawicielka Fundacji Pomocy Kobietom i Dzieciom popierała mecenasa, przekonując, że takich dramatów jak u Janickich w polskich domach jest wiele. Oskar nie jest urodzonym zabójcą, powiedziała. Odkąd tylko dorósł, czuł się odpowiedzialny za rodzinę, bronił jej przed tyranem. Przez kilkanaście lat matka i synowie byli więźniami w swoim domu. W desperacji, poczuciu wyizolowania z obojętnego dla jego tragedii społeczeństwa, chłopiec uznał, że stoi przed dylematem. Albo ojciec zabije mu brata, a może i matkę, albo on uniemożliwi ten atak za cenę spędzenia życia w więzieniu. Uważał, że musi się poświęcić, aby jego najbliżsi mogli wreszcie normalnie żyć. Dramatyczny, niedobry wybór. Ale przy młodym człowieku nie było nikogo, kto by mu wskazał inne wyjście. Chciał pomóc. Przedstawicielka fundacji podkreśliła, że z takim rozumowaniem nieraz spotykała się u ofiar przemocy domowej. Oskar w ostatnim słowie przede wszystkim przeprosił babcię i dziadka ze strony ojca.
Wiem, że teraz mnie nienawidzicie, bo go kochaliście. Żal mi was, bo wiem, jak wielkie jest wasze cierpienie po utracie kogoś bliskiego. Mam nadzieję, że mi kiedyś wybaczycie. A zwracając się do sądu powiedział: żałuję, zrobiłem źle. Teraz wiem, że trzeba było szukać innego sposobu na tyranię ojca. Proszę o najniższą karę, bo chcę choć w części naprawić to, co zrobiłem. Publiczność obserwująca proces uznała wyrok sądu za salomonowy. Oskar Janicki został uznany za winnego, ale nie trafił do więzienia. Sąd skazał go na 2 lata więzienia i zawiesił wykonanie kary na 5 lat. Przez ten czas skazany ma być pod opieką kuratora. Wygłoszone uzasadnienie wyroku wywołało łzy u wielu przysłuchujących się. Sędzia, nie kryjąc już emocji, uzasadniał motywy, jakimi kierowano się przy orzeczeniu winy. Przed oczami publiczności jakby przewinął się film ze scenami codziennej, nieuniknionej udręki ofiar Henryka Janickiego. Sędzia mówił o koszmarze, jaki ten człowiek zgotował swojej rodzinie. Zaznaczył jednak, chciałbym być dobrze zrozumiany. Nie sądzimy tutaj Henryka Janickiego, ale to w jego życiu szukamy przyczyn tego, co wydarzyło się 26 marca. Sąd uznał, że wymierzenie bezwzględnej kary pozbawienia wolności byłoby ukaraniem nie tylko oskarżonego, ale całej jego rodziny, przez ostatnie kilkanaście lat maltretowanej przez pokrzywdzonego. Syn zabił ojca, podkreślił sędzia. Sam ten fakt jest karą, która będzie trwała w sumieniu skazanego. Na koniec, ponieważ zakończenie procesu nastąpiło 22 grudnia, sędzia zaapelował do skłóconej z powodu zbrodni rodziny. Wkrótce Boże Narodzenie. Przy wigilijnym stole jest czas, by pomyśleć o przebaczeniu. Potrzebne jest wam wszystkim. Sąd wyraża przekonanie, że może jeszcze nie teraz, ale kiedyś dojdzie do takiej wigilii, na której spotkacie się wszyscy razem. Prokurator złożył apelację, ale pozostała bez rozpoznania. Kilka miesięcy później Oskar przygotowuje się do matury. Jego klasa przeszła trening u szkolnego psychologa, może dlatego skazany w żadnej mierze nie odczuwa piętna zabójcy ojca. Chłopak powoli otwiera się na otaczający go świat. Do jego ławki, gdzie dotąd siedział samotnie, przeniósł się klasowy prymus. Pretekstem była konieczność pomocy Oskarowi w nadrobieniu zaległości narosłych w czasie, gdy przebywał w szpitalu na obserwacji psychiatrycznej. Ale widać, że obu uczniów łączy już coś więcej niż podpowiedź wychowawczyni, aby wesprzeć kolegę. Kurator, który często spotyka się ze swym podopiecznym, odnotował, że zaczyna on nieśmiało snuć plany na przyszłość. Jeśli chodzi o studia, to interesuje go genetyka, co by wskazywało, że nadal myśli Oskara krążą wokół brata bliźniaka. Wanda Janicka też już trochę przyszła do siebie. Szkoda każdego życia odebranego siłą, powiedziała mi. Współczuję teściom, mieli jednego syna, ale my teraz żyjemy normalnie.